Każdy krzyż służy rozwojowi serca i uczy miłości. Wierzący w Boga gotowy jest tracić życie, aby móc je zyskać. Chrystus oddał swoje życie za nas wszystkich, abyśmy mogli żyć wiecznie. Każdy, kto traci swoje życie z powodu Jezusa, to znaczy z powodu miłości, ten je zyskuje. Spalanie się dla innych w służbie miłości, przyjmowanie upokorzeń bez szemrania, odpowiadanie dobrem za zło, przebaczanie winowajcom, zgoda na cierpienie, postępowanie według Ewangelii, to wszystko wiąże się z oddawaniem życia z powodu Jezusa Chrystusa. Taka postawa charakteryzowała wierzących chrześcijan pierwszych wieków, do których swoje listy kierował święty Paweł. Napisał on do Koryntian: współpracując zaś z Nim, to znaczy z Jezusem Chrystusem, napominamy was, abyście nie przyjmowali na próżno łaski Bożej. Mówi bowiem Pismo: w czasie pomyślnym wysłuchałem Ciebie, w dniu zbawienia przyszedłem Ci z pomocą. Oto teraz czas upragniony, oto teraz dzień zbawienia. Nie dając nikomu sposobności do zgorszenia, aby nie wyszydzono naszej posługi, okazujemy się sługami Boga przez wszystko, przez wielką cierpliwość, wśród utrapień, przeciwności i ucisków, w chłostach, więzieniach, podczas rozruchów, w trudach, nocnych czuwaniach i w postach, przez czystość i umiejętność, przez wielkoduszność i łagodność, przez objawy Ducha Świętego i miłość nieobłudną, przez głoszenie prawdy i moc Bożą, przez oręż sprawiedliwości zaczepny i obronny, wśród czci i pohańbienia, przez dobrą sławę i zniesławienie, uchodzący za oszustów, a przecież prawdomówni, niby nieznani, a przecież dobrze znani, niby umierający, a oto żyjemy, jakby karceni, lecz nie uśmiercani, jakby smutni, lecz zawsze radośni, jakby ubodzy, a jednak wzbogacający wielu, jako ci, którzy nic nie mają, a posiadają wszystko. Udział w krzyżu Chrystusa jest chlubą, bo nic na krzyżu się nie kończy, gdyż jak napisał święty Paweł, wspólnie z Nim cierpimy po to, by też wspólnie mieć udział w chwale. Krzyż pomaga i uczy, prowadzi do chwały. Prawdziwe jest powiedzenie: cierpienie uszlachetnia, gdyż przyczynia się do oczyszczenia serca z pychy i egoizmu, a im mniej pychy, tym więcej miłości.
Dlatego krzyż w życiu chrześcijanina jest krzyżem zwycięstwa dobra nad złem, jest krzyżem chwalebnym. Chrześcijanin powołany jest do cierpienia, ale nie cierpi tak, jak cierpią ci, którzy żyją bez Boga. On nigdy w swoim cierpieniu nie jest sam, gdyż Jezus go nie opuści. Święty Piotr napisał, że do tego właśnie jesteśmy powołani. Co bowiem za chwała, jeśli przetrzymacie chłostę jako grzesznicy? Ale to się Bogu podoba, jeżeli dobrze czynicie, a przetrzymacie cierpienia. Do tego bowiem jesteście powołani. Chrystus przecież również cierpiał za was i zostawił wam wzór, abyście szli za Nim Jego śladami. On grzechu nie popełnił, a w Jego ustach nie było podstępu. On, gdy mu złorzeczono, nie złorzeczył, gdy cierpiał, nie groził, ale oddawał się temu, który sądzi sprawiedliwie.